Halo, to Andrzej Pastuszek, Vlog RSC, oczywiście o rewanżu Luisa Ortiza z Deontayem Wilderem, ale też chwilę o wczorajszej bardzo ciekawej gali w Radomiu. Oczywiście zaczynam od Luisa Ortiza i Wildera. Wilder po raz 10 obronił tytuł WBC w wadze ciężkiej. Możemy oczywiście narzekać na niektórych przeciwników Wildera, ale ostatni dwa, czyli trzy ostatnie walki, dwie z Ortizem i jedna z Tysonem Furym, to już duży poziom. Dominic Breazeale również przeciwnik nie z czapy, przecież walczył o tytuł z Antonem Joshua. Tak więc panowie i panie, szanujmy Deontaya Wildera. Była kiedyś piosenka, panowie, szanujmy wspomnienia, szanujmy Deontaya Wildera. Jest to kawał zawodnika. To nie jest zawodnik w typie każdego. Wczorajsza walka potwierdziła i również to, co mówią malkontenci o tym przesypianiu rund, o tym przegrywaniu rund, jak i również potwierdziła to, co mówią fani Deontaya Wildera. Ten cios jest piorunujący, ten cios jest morderczy, jest jednym z najlepszych puncherów w historii boksu. Wiadomo, że rekord jest nabity w dużej mierze na zawodnikach słabych, przeciętnych, ale jednak Luis Ortiz to Luis Ortiz. Również prawie Tyson Fury został znokautowany, tak więc musimy troszeczkę bardziej obiektywnie spojrzeć na Deontaya Wildera i jego boks, bo wczoraj pokazał znowu boks bardzo dobry i to nie był ten prawy, nie był to tylko ten prawy, który skończył walkę, ale o tym po kolei, o tym wszystkim będę oczywiście mówił. Zacznijmy od tego, że wszystkie rundy wypunktowałem dla Luisa Ortiza. Luis Ortiz był zawodnikiem aktywniejszym, stosował doskonałą strategię, jaką sobie zaplanował. Tyle tylko, że było kwestią, jak długo będzie Ortiz potrafił boksować w takim tempie, bo tu nie chodzi o ilość zadawanych ciosów, o ilość jakichś mocnych ataków, czyli tylko o stałe przemieszczanie się, tylko o ciągłe zwodzenie Deontaya Wildera, ciągłe dawanie mu do myślenia, cały czas aktywny boks. Rzeczywiście zaczął Luis Ortiz bardzo dobrze. Spodziewałem się, że będzie stosował inteligentną presję na Wildera. Tak właśnie było, sporo bił lewych na dół, co było z jednym z kluczy do wygranej przez Ortiza, to oczywiście lewy na dół. Rzeczywiście wygrywał rundy Luis Ortiz, rzeczywiście kapitalnie przeplatał lewe na dół z lewymi na górę, także z lewymi overhandami. Wilder nie spodziewał się tych wejść na górę, kiedy to troszeczkę niżej schodził Ortiz i wtedy rzucał taki overhand, niby obszerny, ale zaskakujący, dlatego że Wilder nie wiedział, czy pójdzie znowu ten lewy prosty na dół, czy pójdzie lewy prosty na górę, czy właśnie uderzy overhandem Luis Ortiz. Znakomita technika, świetne wyszkolenie. Tylko tak jak mówię, kwestią czasu było, kiedy Luis Ortiz zwolni w tej walce i rzeczywiście tak było. Punktowałem wszystkie rundy dla Ortiza, niektórzy jedną mieli dla Wildera do momentu przerwania walki, ale tak naprawdę to jest dyskusja czysto akademicka, bo wiedzieliśmy, jak będzie wyglądał scenariusz tej walki, że Ortiz jest lepiej wyszkolony, że to Ortiz prawdopodobnie te rundy będzie wygrywał. Oczywiście nie spodziewałem się może, że Wilder do momentu nokautu przegra praktycznie wszystkie rundy, ale to jest naprawdę nieistotne, dlatego że widać było cały czas, jak olbrzymi zapas ma Deontay Wilder. Widać było, że on po prostu czeka na zmniejszenie aktywności Ortiza, czeka na to, aż Ortiz przestanie być taki niebezpieczny, po prostu czeka, aż Ortiz się wypompuje. Ostatnio w programie The Ring były fragmenty różnych walk Luisa, przepraszam, w programie Ring, oczywiście telewizji polskiej, były fragmenty różnych walk Luisa Ortiza. Widać było tam finish na przykład z Latifem Kayode. Kayode oczywiście był już niemal materiałem odpadowym w tamtej walce, natomiast widać było szybkość rąk Ortiza, widać było jego dynamikę. To nie jest już ten sam zawodnik, chociaż był przygotowany dobrze do tego pojedynku, ale tak jak mówię, obawiałem się, że tej poprawy kondycji nie będzie, bo też i nie mogło być. Zawodnik ma 40 lat, tutaj już oczywiście można się lepiej przygotować, można więcej się włożyć sił, środków w obóz treningowy, natomiast tu już cudów nie będzie i od piątej rundy widać było, że Luis Ortiz spowalnia. Do tego momentu pokazał bardzo dobry boks, boksował dokładnie tak jak trzeba, czyli ruszał się odwrotnie do ruchu wskazówek zegara, odchodził od prawej ręki Wildera. Oczywiście czasem trzeba ruszyć się w inną stronę, tyle że to musi być poza dystansem ciosów, ale generalnie chodzi, żeby odchodzić od prawej ręki Wildera, żeby szukać lewego na dół, żeby cały czas wywierać na Wildera inteligentną presję i to doskonale robił Luis Ortiz, który potrafił wpleść tam swoje ataki i statystyki ciosów mnie nie interesują, dlatego że w tych pierwszych rundach widać było, że po prostu Ortiz trafia lepszymi ciosami, natomiast Wilder cały czas w tym trybie wyczekiwania, cały czas czekający, aż Luis Ortiz się zmęczy. Ortiz wygrywał w tej walce bitwy, natomiast wojnę wygrywał Deontay Wilder, który po prostu spokojnie czekał na swoje szanse, a wiedzieliśmy, że tych szans się doczeka, dlatego że w miarę upływu czasu Luis Ortiz będzie popełniał coraz więcej błędów, że będzie stawał na nogach, że będzie coraz wolniejszy, że będzie gorzej reagował. Nie stało się nic przypadkowego, znowu będą pewnie opinie, że to jakiś lucky punch, że Wilder nie potrafi boksować. To są absolutnie błędne opinie. Wilder spokojnie wyczekiwał, nie był w takich tarapatach jak w pierwszej walce. Owszem, to nie jest Mayweather, to nie jest zawodnik tak wyszkolony, że potrafi uniknąć wszystkich ciosów przeciwnika. Oczywiście Luis Ortiz jest świetnie wyszkolony, trafia Wildera, wygrywał te rundy, natomiast sporo ciosów Wilder Uniknął, sporo wyblokował, troszeczkę przyjął, przyjmował to lewe na dół, poszło parę niebezpiecznych ciosów na górę, ale generalnie nie był tak zagrożony jak w pierwszej walce. Generalnie bardzo ładnie kontrolował ten pojedynek, oczywiście czekając na zmęczenie Ortiza. Nie w sensie, że kontrolował, prowadząc na punkty, bo oczywiście nie prowadził. Tak jak mówię, na mojej karcie wygrywał Ortiz wszystkie rundy, natomiast widać było, że Ortiz będzie słab, natomiast Wilder, że ma wielki zapas, że może zacząć boksować aktywniej i Wilder zaczął boksować aktywniej, zaczął robić tak zwane adjustments, czyli dodatki potrzebne do tego, żeby walka zaczęła się przechylać na jego stronę. Zaczęło się najpierw od takich kontrujących lewych sierpowych, później poszły takie lewe sierpowe na dół, które miały na celu zawrócić ruch Luisa Ortiza właśnie, żeby zaczął się ruszać w stronę prawej ręki Wildera. Już w tej siódmej rundzie kilka razy ładnie trafił tym lewym na dół, ale ten lewy na dół miał tylko właśnie to na celu, żeby odwrócić kierunek ruchu Luisa Ortiza, żeby Luis Ortiz zaczął się ruszać w końcu w kierunku tej prawej ręki Wildera. Pierwszy taki niebezpieczny prawy był w trzeciej rundzie, natomiast bardzo, bardzo ostrożnie, bardzo powoli, bardzo spokojnie wchodził w walkę Deontay Wilder. To już znamy z jego pojedynków, wiemy, że dobry bokser będzie z nim prowadził na punkty, natomiast kwestia jest tego, czy dobry bokser uszczeże się bomb Deontaya Wildera. Ponownie Luis Ortiz się nie ustrzegł i nie było w tym żadnego przypadku. To wszystko powoli, powoli zmierzało w tą stronę, chociaż Ortiz atakował niebezpiecznie, kilka razy już później przypuścił taki mocniejszy szturm, ale nie było to wynikiem tego, że on kontrolował walkę, a raczej tego, że czuje, że jest już coraz mniej sił. Widać było, że oddycha ciężej, że rusza się wolniej, że w tej siódmej rundzie zaczyna iść, człapać frontalnie na Wildera, a Wilder tylko na to czekał. Jeśli chodzi o ofensywę, to znakomicie wyszkolony jest Luis Ortiz, natomiast jeśli chodzi o defensywę, to jest ona trochę jednostronna i w pojedynku z takim zawodnikiem jak Wilder jest to niebezpieczne. Już powtarzałem przed pierwszą walką, że Luis Ortiz bazuje na zbijaniu ciosów. Oczywiście jeśli rusza się na nogach, jeśli nie jest w linii do przyjmowania ciosów Wildera, to oczywiście jest w porządku, ale kiedy zaczyna zwalniać, kiedy zaczyna stawać naprzeciw Wildera, tak jak to było pod koniec siódmej rundy, to wtedy już stoi centralnie na linii ciosu, nie ma u niego poruszania głową, dlatego tą głowę łatwo znaleźć. Tyson Fury uniknął nokautu właśnie dlatego, że jego obrona jest wszechstronna, że używa uników, że używa poruszania głową, również zbija ciosy, ale również używa wszelkich innych obron. Natomiast obrona Luisa Ortiza jest dość jednostronna. On właśnie na ten lewy Na ten lewy Wildera, którym go próbuje namierzać Wilder. On próbuje zbijać ten cios i to jest bardzo niebezpieczne w momencie, kiedy stanie naprzeciw Wildera, to wtedy wiadomo, gdzie jest ta głowa, ten cios, ten prawy idzie już, po prostu idzie już w ciemno i tak się stało w tej akcji w siódmej rundzie. Po prostu z Wilderem czegoś takiego robić nie wolno. Jeśli się stanie, to trzeba być w każdej chwili gotowym, że ta prawa ręka spadnie, ale jeśli zawodnik, tak jak Ortiz tutaj, blokuje sobie pole widzenia tymi rękami, nie porusza głową, także jest cały czas w centrum tego głowa, także czeka tylko na trafienie. Wilder już w tej siódmej rundzie próbuje opukiwać ten blok, próbuje spotykać swoją przednią ręką przednią rękę Ortiza właśnie, żeby zasłonić mu pole widzenia i jeśli wtedy Ortiz staje naprzeciwko niego, to już jest wielkie, wielkie niebezpieczeństwo i to skończyło się bardzo, bardzo źle w siódmej rundzie. Po prostu z Wilderem cały czas trzeba odchodzić od tej prawej ręki, cały czas trzeba być w ruchu, a jeśli się stanie, no to wtedy trzeba mieć znakomity refleks, żeby tych ciosów uniknąć, bo parowanie jest, tak jak mówię, bardzo, bardzo niebezpieczne, bo ten lewy, prawy to idzie tak z automatu, że jeśli głowa jest w centrum, no to kończy się tak, jak się skończyło. Po prostu zgasło Luisowi Ortizowi światło i tu nie ma co szukać żadnych wymówek. Nie było żadnych ciosów nasadą tym razem, nie było dzikich finiszów, był jeden cios, który zakończył walkę. Tak, Luis Ortiz spisywał się bardzo dobrze w tym pojedynku, ale moim zdaniem było kwestią czasu, kiedy po prostu Wilder zacznie przechodzić do ofensywy. On już pierwszy taki atak próbował w piątej rundzie, nie udało się, Ortiz był jeszcze czujny, Ortiz uniknął ciosów, Wilder widział, że ciągle Ortiz jest świeży. Luis Ortiz pozostawił dobre wrażenie, tak jak mówię, to jest świetny pięściarz, umiejętności zawsze tam będą, ale z tą kondycją nie jest dobrze, tego się poprawić nie da. Niestety z Wilderem sytuacja jest taka, nie tak jak w innych wagach, bo każdy bokser popełnia błędy, każdy bokser, natomiast straszną cenę się płaci z Deontayem Wilderem. Tam kilka błędów jest po prostu po walce. W niższych wagach, kiedy nie ma takich puncherów, to oczywiście wymiany ciosów można przyjąć sporo, nawet prosto na szczękę, natomiast tutaj widzieliśmy, jak to się skończyło. Jedno solidne trafienie, kapitalny prawy Deontaya Wildera i było po walce, nie było co zbierać. Tam Ortiz może protestować, że to było zbyt wcześnie, ale on był po prostu, byłby to brutalny knockout, gdyby sędzia puścił to dalej. Troszeczkę powiem teraz o Wilderze, bo naprawdę jest bardzo, bardzo wciąż niedoceniany, natomiast nawet w tym pojedynku można wyodrębnić fragmenty, kiedy widać, jak inteligentnym bokserem jest Wilder, jak wyciąga błyskawicznie wnioski w ciągu pojedynku, jak potrafi sobie radzić z atakami przeciwnika.
Rzućcie sobie okiem na siódmą rundę. Początek siódmej rundy, Wilder już zaczyna boksować aktywniej, już puszcza w ruch swoją prawą rękę. Pierwsza akcja Wildera, lewy, prawy, prawy Wildera nie dochodzi, niebezpiecznie kontruje go Luis Ortiz. Co robi Wilder? Za jakiś czas ponawia akcję, tylko tym razem po lewym Ortiza już następuje unik Wildera, już wie, co się stanie, już wie, co ma Luis Ortiz, jak boksuje Luis Ortiz, już może przeciwdziałać jego atakom, już może boksować coraz aktywniej, bo już w siódmej, szóstej rundzie Wilder zaczyna puszczać ręce w ruch, boksuje coraz aktywniej. Gdyby nie ustrzelił Luisa Ortiza w siódmej rundzie, moim zdaniem ustrzeliłby go później, bo Luis Ortiz by słabł, natomiast ten zapas energetyczny Wildera był bardzo duży. Wilder potrafi zachować swój cios do 12 rundy. Widzieliśmy to z Tysonem Furym, który przecież boksował aktywnie, a jednak nie ustrzegł się tych wywrotek, było włos tam od nokautu, także Luis Ortiz moim zdaniem byłoby kwestią czasu, kiedy złapałby go Wilder, natomiast dosyć dobrze przyjmował ciosy Luisa Ortiza Deontay Wilder. Ta siła Ortiza zapewne by słabła, natomiast Wilder jest niesamowitym zawodnikiem, jest lekki, jest wydolny, to jego mordercze uderzenie ciągle, ciągle do ostatniej rundy, do ostatniej minuty jest niebezpieczne. To była dopiero siódma runda, mniej więcej przewidywałem, że od piątej do ósmej to może być tym razem po zabawie. Nie spodziewałem się może, że aż tak odda pole Wilder, że przegra wszystkie rundy na mojej karcie. Przegrał wszystkie, natomiast to jest dyskusja absolutnie bez znaczenia, dlatego że swój plan przeprowadził Deontay Wilder znakomicie. Po tym prawym nie było co zbierać, a tak jak mówię, dojście tego prawego było kwestią czasu, bo już zaczynał sobie go próbować. Deontay Wilder później już wiedział, jak ripostuje na ten prawy Ortiz, także wiedział już po prostu, z jakimi kontrami trzeba się liczyć. Wszystko układało się tutaj na korzyść Deontaya Wildera. Jego antyfani powiedzą, że przegrał wszystkie rundy. Tak, przegrał, tylko że to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że Ortiz został ofiarą numer 41, czy też 40, bo ze Stivernem boksował dwukrotnie Deontay Wilder. Nie ma to w tej chwili większego znaczenia. Także tak jak mówię, doceniajmy Deontaya Wildera, naprawdę jeden z najlepszych puncherów w historii boksu i to, na co zwracałem uwagę, zawodnik bardzo inteligentny, bardzo często to się pomija, ale on naprawdę, naprawdę wszystko w ringu planuje. Nie jest w defensywie Mayweatherem, dlatego on przyjmuje te ciosy, nie jest w stanie wyjść bez szwanku, przegrywa te rundy, natomiast zawsze ma plan na walkę. Tutaj tym planem było po prostu wyczekanie Luisa Ortiza, ten plan był bardzo, Bardzo prosty, trzeba było wyczekać, aż Luis Ortiz po prostu troszeczkę się wystrzela, aż Luis Ortiz zacznie się ruszać wolniej, zacznie gorzej reagować na akcję Wildera i to dokładnie się stało. Także teraz z niecierpliwością czekam na walkę drugą z Tysonem Furym. Naprawdę trudno przewidzieć, jak to będzie. Fury jest lepszym bokserem, moim zdaniem wygrał pierwszą walkę, ale wcale to jakoś go nie premiuje w tym pojedynku, dlatego że widzieliśmy, co się dzieje, jak Deontay Wilder trafi, nie wiemy tak naprawdę, jak Tyson Fury, czy może jakiś wpływ na niego wywarły te ciosy Wildera w pierwszej walce, w pojedynku ze Schwarzem wydawało się, że w ogóle nie, natomiast już w drugiej walce zawalczył słabiej z Otto Wallinem, ale trudno powiedzieć, trudno powiedzieć. Przeważnie zawodnicy walczący z Wilderem nigdy już nie są tacy sami. Fury wyglądał fenomenalnie w walce ze Schwarzem. Po prostu okaże się, wszystko wyjdzie w praniu, jak będzie reagował na ciosy Wildera. Nawet jeśli jest nietknięty przez tamte bomby, no to nie zmienia faktu, że jeśli przyjmie cios na szczękę, to po prostu będzie po zabawie, także będzie to frapująca walka. Każdy pojedynek Wildera tak naprawdę jest dla mnie frapujący. Nawet jak przegrywa te rundy, to w każdej chwili możemy spodziewać się eksplozji, w każdej chwili możemy się spodziewać nokautu. Ten jego spokojny boks, to oszczędzanie ciosów jest planowe, on po prostu jest dzięki temu bardziej wybuchowy, bardziej eksplozywny. Niektórzy dziwią się, że normalnie jab dochodzi w 30%, Wildera tu nie dochodził, ale z zawodnikiem leworęcznym sytuacja się przedstawia inaczej, trudniej, żeby tam doszła przednia ręka, tam bardziej chodzi właśnie o kontakt z przednią ręką właśnie zawodnika Mańkuta, chodzi o to, żeby jemu też wytrącić tą broń z ręki i tutaj przeważnie te proste się kasują, natomiast w walce z zawodnikiem praworęcznym zawsze ten jab Wildera jest bardziej skuteczny. Także to nie ma żadnego znaczenia, nie mają znaczenia statystyki ciosów, nie mają znaczenia to, że na słabym procencie trafił Wilder, bo kiedy przyszło co do czego, kiedy Luis Ortiz zaczął zwalniać, nie przypadkiem to była końcówka rundy, również w pierwszej walce, w końcówce rundy numer 5, pierwszy raz na deski poleciał Luis Ortiz, nie ma moim zdaniem w tym żadnego przypadku. Także czapki z głów przed Wilderem, panowie i panie, szanujmy Deontaya Wildera, jest to pięściarz unikalny, jest to pięściarz wyjątkowy, nie jest to fenomenalny bokser w sensie czysto technicznym, on nie jest Ortizem, nie jest Tysonem Furym, natomiast ma takie atuty, jakich nie mają ci zawodnicy. Luis Ortiz bije bardzo solidnie, ale ten dynamit, jaki ma w pięści Deontay Wilder, jest niesamowity. Niektórzy z was Trochę mi zarzucali, że zachwycam się za bardzo Wilderem, ale naprawdę moim zdaniem jest powód, jest to kawał zawodnika i przede wszystkim jest to pięściarz unikalny, dlatego że ja nie przypominam sobie kogoś tak lekkiego w wadze ciężkiej, bijącego tak mocno, który jest niebezpieczny od pierwszej do 36 minuty walki. Moim zdaniem Deontay Wilder jest zawodnikiem unikalnym. Teraz króciutko o gali Mateusza Borka. Niestety nie mogłem być na gali po raz pierwszy od dłuższego czasu. No niestety obowiązki rodzinne, mam malutką córeczkę, niestety wymaga nieustannej troski, nieustannej opieki. Także tatuś troszeczkę ograniczył swoją aktywność bokserską, również jeśli chodzi o jakiekolwiek treningi, aktywność fizyczną, ale też niestety nie bywam na galach. Wczoraj też nie oglądałem w telewizji całej gali, widziałem kilka pojedynków. Kamil Łaszczyk wypadł świetnie, jak na to, że kilka lat nie boksował z dobrym rywalem, jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. Wybór uderzeń, oko, to ile Kamil w ringu widzi, jak dobrze wybiera właściwe uderzenia. Naprawdę jestem pod wrażeniem. To jest talent, to jest zawodnik, w którego trzeba inwestować. Wiadomo, to jest niska kategoria, wiadomo, że szersza publiczność się tym nie interesuje. Naprawdę, naprawdę chciałbym, żeby któryś z promotorów, może Mateusz, może jakiś plan na tego Kamila Łaszczyka się znajdzie, dlatego że potencjał jest bardzo duży. Po takiej przerwie on naprawdę dawno nie boksował z dobrym rywalem, naprawdę pokazał się świetnie, miał solidnego przeciwnika, myślę, że podobnej jakości jak Patryk Szymański. To po prostu się okazało, kto jest prawdziwym talentem, a kto nie. No tak naprawdę każdy to wiedział. Ja nie chcę się nad Patrykiem znęcać, dlatego że mówiłem to już w kilku poprzednich odcinkach, bo to jest nie tylko problem kondycyjny, mentalny, problem z przyjęciem ciosu, to jest też masę mankamentów technicznych, których już się raczej wyeliminować nie da, jest tego za dużo. Kto jest ciekawy, niech posłucha programów przed wcześniejszymi galami. Ja już się nie chcę nad Patrykiem znęcać. No wynik tej walki był moim zdaniem oczywisty, tak też się stało. Również Werwejko bardzo słabo zaboksował. Jeśli walczy się z zawodnikiem mniejszym, to albo się dystansuje, bo używa dużo przedniej ręki, albo po prostu można takiego zawodnika stłamsić, zdusić w klinczach, użyć siły fizycznej. Natomiast u Werwejki nie ma nic. Nie ma ani tego dystansowania, ani nie ma takiej fizycznej walki, która pozwoliłaby po prostu spowolnić Wintersa. Winters to jest zawodnik wiekowy, zawodnik dużo mniejszy. To nie jest zawodnik, który by biegał przez całą walkę po ringu. Jego można by było tą masą fizyczną zmęczyć potem ciosami na dół, zdusić po prostu. Jeśli nie ma takich atrybutów, jeśli chodzi o wyszkolenie, jeśli chodzi o lewy prosty, dystansowanie, to można by było zrobić tą walkę fizyczną, natomiast tu nie było nic, nie było jednego, nie było drugiego. Widać też tu jakieś kłopoty kondycyjne tego zawodnika, także naprawdę, naprawdę słaba walka.
Naprawdę słaba walka. Ten Winters to nie jest zawodnik, którego nie da się pokonać, zwłaszcza jeśli ktoś jest dużo większy, dużo silniejszy, może używać tej fizyczności. Werwejko tego nie potrafi, również nie potrafi jakoś tam dobrze dystansować, także niestety te prawe Wintersa razem z kondycją Werwejki zrobiły swoje i tutaj też był do przewidzenia wynik tego pojedynku tak naprawdę. Dużo, dużo dobrego. Jeśli chodzi o te walki, które widziałem, to absolutnie same superlatywy na temat Kamila Łaszczyka. W tych okolicznościach zaboksował naprawdę świetnie, pokazał znakomity poziom boksu. Natomiast Patryk, tak jak mówię, nie chcę się znęcać, bo już wielokrotnie o tym mówiłem, natomiast kondycja jest koszmarna, z przyjęciem ciosu nie jest dobrze, ale też jest szereg błędów technicznych, które dalej nie są wyeliminowane, po prostu jego przeciwnik bardzo, bardzo łatwo z tego skorzystał. Mówimy o przeciwniku solidnym, podobnie jak Jegorow, który walczył z Łaszczykiem. Tutaj muszę szczerze przyznać, że spodziewałem się trudnej walki Kamila. Nie spodziewałem się, że poradzi sobie aż tak dobrze. Mówię to oczywiście biorąc pod uwagę okoliczności, to, że on dawno nie walczył z dobrym rywalem, że ten jego rytm jest od dawna bardzo, bardzo zakłócony. Naprawdę warto zainwestować w tego zawodnika, bo to jest duży potencjał i ten potencjał ciągle jest. On przez te kilka lat, kiedy zawodnik boksował bardzo nieregularnie, to nie zniknęło. Naprawdę, naprawdę ten boks ogląda się z przyjemnością, także apeluję do Mateusza, może warto jakoś zainwestować w tego Kamila. Naprawdę wiem, że to jest trudna sprawa. To nie jest zawodnik medialny, to jest zawodnik z niskiej kategorii wagowej, pewnie szerszej publiczności nie ściągnie, natomiast dla koneserów boksu to jest przyjemność oglądanie Kamila Łaszczyka w akcji. Dobrze, będę kończył. Niestety nie widziałem walki Calluma Smitha, dlatego się teraz jeszcze do niej nie odniosę, ale działo się tam podobno bardzo dużo, jak nadrobię zaległości, na pewno o tamtej walce powiem. Też szczerze powiem, że nie spodziewałem się tam trudnej przeprawy Calluma, a podobno była bardzo, bardzo trudna. Także teraz kończę. Jeśli wideo się podobało, czekam na łapki w górę, czekam na nowe subskrypcje. Link do Patronite jest pod tym filmikiem, jest pod filmikiem link do Twittera. Zawsze na Twitterze ogłaszam nowe Q&A, czasem też napiszę coś ciekawego. A teraz dzięki, cześć, do zobaczenia. Widzimy się w przyszłym tygodniu.